Maksio, a ty gdzieś jedziesz, nie? I nie wiesz gdzie, nie? To jest niespodzianka, dowiesz się na miejscu. Zobaczymy, czy się będziesz cieszył.
Na bank się będę cieszył.
Na bank, ja? Mhm. Golemy! No dwa dinozaury.
Trzy.
Trzy.
Jeden jest ukryty.
No, my już na miejscu. Cieszysz się, synek?
Tak, no bardzo.
No, widzisz. No, a ojciec stwierdził, że weźmie w niedzielę Maxa na grubo. Do Guido w Zabrzu. Bileciki kupione. To się przejdziemy, nie, Maksio? Też się będziesz cieszył. Seba! Leci samolot, nie? Godej, Maksiu, rycz.
Seba! Samolot!
A tu atrakcja druga specjalna. Do Maksia, HejkatuLenka. I co? Cieszysz się? <laughs> No, ten to miał głową do czoła, patrzcie. Mocne głowy miał. <laughs> Miał. <laughs> Teraz mitologia i tak dalej. I widzicie go? Jak wam przybliżę. Mój, to ja. <laughs> Narcyz. <laughs> Cały jo, cały jo. <laughs> Hurra! Lecisz ja. No i lecisz, możesz już iść.
Tak musisz robić też, okej?
Musisz pamiętać o tym, wiesz, kochanie? No, no ba... No i lecisz, synek. Ciach. Brawo.
To już masz najprostsze.
No lecisz, maleńki. Leć, leć. Tata cię obserwuje. Trzymiesz się mocno. No, ładnie. O, super. <laughs> Fajnie. <laughs>
Bo to jest taki spóźniony dzień dziecka.
No taki dzień dziecka dla was, no. Tu proszę bardzo, przybliżenie. Element ślusarski. Śruba 16, M24, klucz, żebyście wiedzieli. Na trzy strzały majzlowanie, nie? Przecinak, jazda, majzel, wiecie jako. I nie ma tej śruby, nie? Ja by to szybko zdemontował. Lecimy dalej, no teraz musisz tak do przodu lekko. Możesz się tego trzymać, tak jest, młody. Mądry po tatusie, wiadomo. <laughs> Nie mama? Ja? Ja? Ja czy nie?
Co?
No ja.
Bo ja się cały czas
<laughs> Że jest mądry po tatusiu. <laughs> Mądry po tatusiu. Tak jest, synek, jesteś blisko celu. Teraz masz taki ciężki, ale dasz rada. A, masz tu.
Najlepszy dzień w życiu.
No. No widzisz. Już jesteś taki duży, że już możesz takie atrakcje sobie korzystać, co?
Jeszcze tego mam dużo lat. 8 lat.
8 lat już masz, no. I taka niespodzianka na... Lecisz, synek, lecisz. To masz takie bardziej na koordynacja, wiesz? Zepnij brzuch i lecisz. O, teraz też trudne, co? Lina 12. Także, kurde. I nogi, nogi, patrz, no. Łydka napnij, bo nagrywam. Napnij łyda. Potrzymaj sobie prawą. O, właśnie, tak jak ci mówiłem. Najpierw prawa, lewa. No super, gościu. Tak żeś to skasował teraz. Chłopie. Fenomenalnie. O, trzymaj się, giździe mały. I ostatnie, ciach. Super, synek, brawo. Brawo. Kamery, do kamery. Maksio, tu. A, pokaż bicepsy. Ja. Dobre masz. Ciach, zjeżdżaj, no. Zbierz pionę. Zbierz pionę z idolami. Co? Ten mały uwielbił. Piona Maksiowi, ciach. Przyjmij pionę. <laughs> Maksio. No widzisz, jak jeździ. Co? No i poszli. Atrakcji nie ma końca. A kto tu się obudził? Kto tu się obudził? Trzymaj. Trzymaj, kociku. No Maksio, lecisz. <laughs> Maksio, pomachaj. Lecisz. <laughs> No, Maksio, udało się?
Kukaracza, kukaracza.
Dupa Jasia Stasia. Dobra. Podobała się, ja? Niespodzianka.
Tak.
Oczywiście musiało.
Kukaracza.
Dupa Jasia Stasia. Dobra, cicho. I oczywiście musiało to uwiecznić McDonaldem, Happy Mealem. Oczywiście tatuś, no tylko dwa posiłki dzisiaj jŏd. To sobie pozwolił na McWrapa. Rozumicie? Legalnie tego. Wszystko wliczone. Nie? Wracamy już. My sōm prawie w Rudzie.
Kukaracza, kukaracza.
No, my.